4 sierpnia 1944 roku w tutejszym Pałacu Blanka, pełniąc służbę wartowniczą i obserwacyjną, zginął Krzysztof Kamil Baczyński, najwybitniejszy polski poeta XX wieku. Został trafiony w głowę przez strzelca wyborowego, prawdopodobnie strzelającego z budynku na wprost, czyli z Teatru Wielkiego. Kiedy znoszono jego zwłoki, niektórzy żołnierze pytali, kto to jest. Jeden z powstańców odpowiedział do pytającego: człowieku, to Słowacki. Krzysztof zginął w momencie, kiedy jego żona na Czerniakowie nie wiedziała nic o tym jeszcze, co go spotkało. Ciekawa sprawa, bo kilka dni później ona przeczuwała, że Krzysztof nie żyje. Ponoć miała nawet sen, że Krzysztof przyszedł do niej ubrany w wojskowy płaszcz, w buty oficerskie. Powiedział: Basiu, zabieram cię stąd, i otulił ją połą swojego płaszcza. Śmierć Krzysztofa Kamila Baczyńskiego to jest wymiar symboliczny, bo profesor Pigoń powiedział, że czasami my Polacy musimy strzelać do wroga z brylantów. Krzysztof urodził się w rodzinie patriotycznej. Jego ojciec, Stanisław Baczyński, był żołnierzem Legionów, żołnierzem POW, działaczem plebiscytowym. Co ciekawe, kiedy zmarł w Warszawie, do żony pani Stefanii Baczyńskiej przyszło gestapo, nie chcąc wierzyć, że mąż nie żyje. Krzysztof wywodził się z tego samego kręgu, który tworzyli harcerze 23 WDH. Krzysztof chodził do jednej klasy, do jednej szkoły z Jankiem Bytnarem, Tadeuszem Zawadzkim, Andrzejem Zawadowskim, Alkiem Dawidowskim i wieloma innymi późniejszymi członkami Szarych Szeregów. Na początku Krzysztof różnił się od swoich kolegów poglądami, wręcz był związany ponoć ze środowiskiem lewicowym, zwłaszcza ze Spartakusem i Płomieniami, ale podczas okupacji jego krąg ideowy zaczął się zmieniać. Na początku okupacji znalazł się w Stawisku, w środowisku literackim, w które obfitowało w przeróżne skandale towarzyskie. W towarzystwie takich ludzi jak Jarosław Iwaszkiewicz, Czesław Miłosz.
Jerzy Andrzejewski. Krzysztof po wyjeździe ze Stawiska wrócił do Warszawy kompletnie odmieniony. Na jednym z zebrań lewicowych zaczął mówić o nawróceniu, o Bogu, o wierze. Jeden z kolegów wybuchnął: Krzysztof, jak ty możesz tak mówić? Krzysztof odpowiedział: ja nie wiem, ja to czuję. Ja tak czuję. I w tym momencie zaczyna się jego droga związana z Armią Krajową. Trafił do grup szturmowych, konkretnie do późniejszego batalionu Zośka. Był żołnierzem drugiej kompanii Rudy, którą dowodził harcmistrz kapitan, porucznik wcześniej Andrzej Romocki, Morro. Krzysztof był bardzo słabego zdrowia. Cierpiał na astmę i prawdopodobnie na dolegliwości serca. Jednak jest niesamowitym przykładem triumfu ducha nad materią. Mimo bardzo niezależnego charakteru, niepokornego, co cechuje wielkie jednostki, postanowił włączyć się w walkę niepodległościową, w walkę z okupantem. Na bazie leśnej zorganizowanej przez Andrzeja Romockiego, jak wspominał Stanisław Świst-Sieradzki, przy kopaniu bunkrów Krzysztof siedział i śpiewał im piosenki, a Stanisław Sieradzki kopał za niego schrony i bunkry. Tak samo pomagał mu w dźwiganiu ciężarów. Okazało się, że Krzysztof miał, podobnie jak zresztą, co ciekawe, Józef Szczepański Ziutek, niesłychane zdolności strzeleckie. Opisuje się go w niektórych źródłach jako strzelca wyborowego. Szkoła przetrwania w Lasach Wyszkowskich. Był to autorski pomysł Andrzeja Romockiego. Dzisiaj nazywamy to selekcją. Andrzej Romocki napisał podstawowy program tej bazy leśnej, tej szkoły. Mianowicie chodziło o sprawdzenie braterstwa żołnierzy w warunkach ciężkiego bytowania, o wyrobienie ducha braterstwa, o podniesienia poziomu trudności, i z których w konspiracji miejskiej były raczej rzadko spotykane. Natomiast w obliczu stałego zagrożenia walki z wrogiem, aby po prostu musieli się oswoić ci młodzi ludzie z tym, co ich czeka w późniejszej walce zbrojnej. W środowisku Batalionu Zośka twórczość Krzysztofa była znana. Próbowano go chronić. Rozkaz Andrzeja Romockiego o zdjęciu Krzysztofa ze stanowiska sekcyjnego w batalionie Zośka i przeniesienia go na stanowisko oficera prasowego batalionu, a przede wszystkim kompanii, miał za zadanie przede wszystkim chronienie wybitnie utalentowanego, znakomitego poety. Krzysztof poczuł się bardzo mocno dotknięty. Była to dla niego bardzo duża niesprawiedliwość, takie potraktowanie. W związku z powyższym zmienił przydział bojowy, przeszedł do batalionu Parasol, w którym objął także sekcję bojową. Jan Rodowicz, Anoda, powiedział wprost o zdolnościach wojskowych Krzysztofa, że jest jako wojskowy raczej nieprzydatny. Niech pisze swoje wiersze i niech nie miesza się do wojny. Nie cytuję dokładnie, bo cytuję z pamięci w tej chwili te słowa. Natomiast Krzysztof czuł się od początku żołnierzem. Mimo swojej niezależności, mimo swojego twardego ducha, po prostu chciał włączyć się w walkę. Bo mówił czasami, dlaczego jak inni będą walczyć, ja mam stać z boku. Dobitnym wyrazem tego właśnie, tej postawy jest ostatnia rozmowa z profesorem Kazimierzem Wyką w czerwcu 1944 roku. Kiedy profesor Wyka powiedział, że czy to jest konieczne, żeby Baczyński szedł do walki z bronią w ręku, Krzysztof, zazwyczaj bardzo opanowany i bardzo spokojny, wręcz żachnął się gniewnie i prawie nakrzyczał na profesora Wykę, że kto jak kto, ale pan, który tak zna moją twórczość, wie, że jak będzie walka, ja nie mogę nie iść. Ja muszę iść. Kto jak kto, ale ktoś, kto zna tak moje dzieło, musi także zrozumieć mnie. I poszedł. Można powiedzieć, w czasie nie zdążył dostać się na koncentrację Parasola na Wolę. Działania powstańcze zaskoczyły Krzysztofa w sklepiku z wózkami dziecięcymi na ulicy Fosza, skąd miał odebrać dostawę butów dla swojego oddziału. Nie czekając na swój kolejny przydział, dołączył do oddziałów walczących w Pałacu Blanka, konkretnie do szturmujących oddziałów Barrego.
W czasie walk różne są wersje o zdobyciu broni przez Krzysztofa i kolegów. Jedna wersja głosi, że w czasie walk o pałac Blanka w jednym z gabinetów znaleziono karabinek sportowy czy myśliwski, precyzyjny, i ten karabinek dostał Krzysztof i stąd polował, strzelał do Niemców. Druga wersja była taka, że w czasie walki zdobyto dwa mausery, z których jeden przypadł Krzysztofowi. Podczas jednego dnia walk Krzysztof stojący w oknie zobaczył ruch na przedpolu nieprzyjaciela i oddał kilka strzałów w kierunku Niemców. Jego reakcja pierwsza po zabiciu niemieckiego żołnierza była taka: o Boże, zabiłem człowieka. Co można powiedzieć o jego motywacji? Wydaje mi się, że to jest arystokrata ducha, że było coś w nim z antycznego bohatera, z antycznego herosa, arystokraty ateńskiego, który potrafił kroczyć w pierwszym szeregu hoplitów, by udowodnić, że jest w stanie zginąć za swoje państwo, miasto, jak najnędzniejszy syn lepianki rzemieślniczej. Krzysztof był prawdziwym arystokratą ducha. Możemy powiedzieć, że to był król duch. Nie tylko poeta, ale żołnierz, prawdziwy mężczyzna z krwi i kości. 23-latek, który był ukształtowany od początku do końca, którego wszystkie decyzje były podejmowane w sposób oczywisty i świadomy, nie w sposób nieprzemyślany. Ogromna, ogromna strata dla naszego kraju. Ale czy Krzysztof by przeżył? Po wojnie do matki zgłosili się panowie z UB, pytając o syna. Spotkał go dokładnie taki sam los jak ojca. Czy przeżyłby katownie ubeckie? Czy jego twórczość, tak wspaniała, tak fenomenalna, byłaby dzisiaj nam dostępna? Raczej wątpię. Ktoś, kto napisał w ostatnim wierszu, rozliczali powoli mądrzy bolszewicy, kto się jako człowiek liczy, kto nie liczy, dla władzy ludowej był skreślony.
Krzysztof spoczywa dzisiaj na Powązkach pomiędzy kwaterą Zośki i Parasola. Różne krążyły enuncjacje na temat jego ekshumacji. W różnych źródłach czytaliśmy o sporze między żołnierzami Gozdawy, zwłaszcza żołnierzami Ognistego, a Zośkowcami, że Zośkowcy prawie wyrwali im zwłoki Krzysztofa. To jest nieprawda. Krzysztof spoczywa pomiędzy oboma batalionami, jakby chciał powiedzieć: ja tutaj nie jestem dla tego czy dla tamtego. Ja tu jestem dla wszystkich, dla całości. Krzysztof jest postacią wychodzącą poza ramy, rozsadzającą je. Nie da się go w żaden sposób zaszufladkować. Wielki duch, wielki umysł, wielkie serce w słabym ciele. Wspaniały, wspaniały młody człowiek.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.